I następny odcinek nastał, nadszedł i w ogóle. Dokończę moją sentencję, no naprawdę ludziska, jeżeli komuś się nie podoba coś, to po prostu, no niech napisze, bo dla mnie osoba, która po prostu da łapkę w dół, to jest nic nie warta gówno, no. To jest takie jak mój znajomy ze szkoły. Ja to, wiecie, ja nigdy nie, no nigdy tutaj Darionizer mi napisze i się zacznie ze mnie śmiać. Ale ja nigdy tak naprawdę nie miałem nic do żadnej osoby. O kurwa, co tu się dzieje? Bo ja nie wiem. A aktualnie w liceum, powiem wam, jest taka osoba na imieniu Bartek, nie powiem nazwiska, bo wiadomo, ale on jest po prostu... Wiecie co? Niektóre osoby są fajne, dopóki nie zaczną się odzywać. Jak już się zaczną odzywać, to się kurde zaczyna. I sobie taki Bartek upatrzył mnie jako normalnie ziomka. Nikt go w klasie nie lubi po prostu. Ja go sam nie lubię. Wkurwia mnie tylko swoim bytem. A jakoś muszę przeżyć, no. Jeden rok już przeżyłem. Myślałem, że w drugiej klasie się z nim nie spotkam już. A tu taka niespodzianka. No i niestety musiałem z nim być i w drugiej klasie. A nie mówię, to jest... Naprawdę, ludziska, jeżeli wy macie wkurwiającą osobę w klasie, która naprawdę was wkurwia, doprowadza was do szału normalnie, to pomnóżcie sobie takiego idiotę razy 10. To jest Bartek. I naprawdę, no, wow, ja wszystko rozumiem, beatboxing, kurwa, dubstepik i w ogóle, ale ja pierdzielę, ludzie. Fuck you all. Fuck this world. Fuck, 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 fuck. We are the champions. Champions. Kurwa, gin. Because we are the champions. We are the champions. Jeb ci w ryja, suko. I wiecie, nie chodzi o tam o to... A, kurwa. Że przez to, że ludzie go nie lubią, to ja go nie lubię. On jest... Już zabiłem tego bossa. Ja go po prostu nie lubię, bo on jest...
Ech, osoba, która na przykład, pewnie znacie jakieś osoby, które, nie wiem, zastały się, jeżeli chodzi o rozwój umysłowy. No i właśnie taki jest Bartek, nie? On, nie wiem, czy on udaje, ale raczej nie, bo wiecie, ile można 2 lata udawać, że jest się totalnym idiotą i kretynem. Boże, ludzie, ja jestem zły z matematyki, ja się przyznaję, ale żeby z polskiego mieć 9 jedynek, aktualnie jest listopad, i mieć 9 jedynek z polskiego, tylko dlatego, że się zadania nie potrafi zrobić, no kurwa mać. Proszę was. To nawet jak mnie nie było przez 3 tygodnie, to ja zrobiłem zadanie, o którym tak naprawdę nie miałem pojęcia, ale zrobiłem, no bo przecież. Ach, idziecie kupą! Kurwa. A, siła jest w nas! <coughs> Nie pamiętam, jak było jakieś kopnięcie tutaj, czy atak zwykłe odepchnięcie. Atak zwykłe odepchnięcie, yeah. Kuźwełe. Kuźwełe, niebieska linia, yeah. W tunelu, aha. Śmieć, powinieneś umrzeć. Ty też, kuźwa. Lepiej umrać niż żyć. Remember. O! Aha. Wait a minute, guys. Wait a minute. I need to find stuff. O kurwa, no. Kocham jak zatnie. Poczekajcie, ten kabel nas doprowadzi do... O, jo. Muszę po prostu się dowiedzieć, gdzie mam rozmieścić te ładunki. A tutaj, tutaj i tutaj. Yeah. Pięknie. Pięknie. Dobra, trochę przeginam już. What the... O kurwa mać. Ja jebie ty ziomuś. O kurwa mać. Że tak powiem, pierdolę ciebie.
O kurwa jego mać. O kurwa jego mać. Piosenka dzieciństwa mego. O kurwie. A nie, nie są tacy trudni. Wypierdylać mi stąd. God, please, please stop. Dobra, przeginam trochę z tym śpiewaniem. Nie jestem Malczem. Pozdrawiam Malcza. Wielkiego. No i wszystkich, którzy oglądają tak naprawdę. A jest ich niewiele. Ale szanuję te osoby, które oglądają. Naprawdę powiem wam, że ja jestem zwykłym synkiem, takim o z marzeniami, wiecie, żeby mieć własny kanał na YouTube, żeby coś z niego mieć, żeby poczuć się jak ci inni. Dzięki wam moje marzenie się spełnia. A jak już dojdzie do pewnego momentu, to poproszę was o kupienie komputera. Bo wy, moi widzowie, jesteście dobierani w sposób takiej selekcji. Jesteście najlepszymi widzami ever. Naprawdę, selekcja. Nie, żebym tam coś trollował Kamila Szajta. Czy coś tutaj w ogóle, nie. Gdzie tam? Moi drodzy, ja przecież szanuję. Tak by the way, Kamil Szajt zablokował mnie, jeżeli chodzi o swoje konto, więc nawet mu nie mogę ciachnąć komentarzyka. Widzicie, jaki jest Kamil Szajt. No ale co zrobić? Moi drodzy, co zrobić? Jak który jest cioto, ciota, to będzie ciota do końca. Moi widzowie są wybierani w sposób naprawdę... Są wybierani wyjątkowo. Ja tutaj... Każdy z was był naprawdę totalnie dobierany. Nie ma tutaj żadnego takiego widza złego, tylko wszyscy byliście dobierani w naprawdę, naprawdę wyjątkowy sposób. You know. To miasto, powiem wam szczerze, zarąbiście mi się nie podoba. Nawet w Minecrafcie budują ludzie lepsze miasta. Niestety. Ale mówimy nie Minecraftowi. Minecraft jest zły. Minecraft naprawdę potrafi zrobić wiele złego na świecie i w ogóle. No. Nienawidzę Minecrafta.
Człowieku, umiesz posługiwać się bronią?
Pokazać ci moją broń, suko. Nie, nie chcę
Hej, twardzielu.
im czegoś pokazywać w ogóle.
Back off, bitch. O. Cześć.
Co ty robisz? Szoruj wreszcie do Jonesa, bo na ciebie czeka.
O kurwa, Jones. Ja miałem iść do Jonesa najpierw. Ale pierw pójdę do sklepu, bo tutaj z tego co wiem był gdzieś. Yo, bitch.
Wybacz.
Gdzie ty jesteś? Nie obchodzi mnie, nie obchodzi mnie to.
No, nareszcie.
Witaj w podziemnym mieście.
Yo. Sub bro. Kurwa, gdzie jest ten sklep? Watch yourself! Fizz bar. Czyli bar od Fizza. He. Żarcik taki kosmonaucik sytuacyjny. Błądzę po tym pieprzonym mieście, ono jest takie daremne, no Boże. Cześć, Hudson. Jak tam kopanie idzie?
Nieźle. Oczyściłeś jaskinię z mutantów i nawet to przeżyłeś. Redstone wybrał do tej roboty odpowiedniego gościa. Powiem mu o twoim wyczynie.
Nie obchodzi mnie to. Dolary. Co tam, Hudson?
Ej, twardzi...
Nie nazywaj mnie twardzielem. Ziomuś. Muszę kupić naboje do shotguna, kurwa, przecież wtedy byłem w sklepie, a teraz nie umiem go znaleźć. Ja jebę. Ja tutaj napierdyla sobie. Slasha udaję. Jestem psychol. Tutaj. Ja pierdolę wręcz. Dobra, idę do niego pierw. Cześć.
Nieźle się spisałeś. Ale walka z mutantami to żadne wyzwanie. Ale wiem, co mogłoby umocnić twoją pozycję tutaj.
Obciągnięcie ci?
A więc tak, to moje miasto.
Zboczeńcu.
Tyle, że muszę się jeszcze uporać z gadżeciarzami. Niezbyt różnią się od stada bandziorów z pustkowi, ale mają pod kontrolą tutejszą elektryczność, a jej cena wciąż rośnie. Rozumiesz? Chcę odebrać im wpływy w mieście. Podobno udało im się połączyć Feltryt z Plutonem.
A, pasjonujące.
Jeśli to prawda i uda nam się zdobyć ich wynalazek, na długi czas rozwiążemy problemy energetyczne tego miasta. To właśnie twoje zadanie.
Gdzie mój wiesz, że mnie to nie obchodzi, nie?
Trzymają ten towar w starym, chronionym skarbcu, gdzieś w banku nad nami. Będziesz musiał dostać się do tego banku.
No ja będziesz musiał.
Oto co musisz zrobić.
Boże, ludzie.
Będziesz mógł dostać.
Ja tak nie lubię tego typu misji. Będziesz musiał, to, tamto i wam to. Nie, nie będziesz musiał. Będziesz mógł. Jeżeli nie chcesz, to nie rób tego. Ale wiadomo, jak tego nie zrobię, to... Owen na prezydenta. Kim jest kuźwa Owen? O ja pierdzielę, czy tutaj jest... Tu jest bar od Fiza. Tu jest jakaś pani, która pali jointa chyba. I don't know. To jest James. Gdzie jest sklep? Dlaczego tam muzyka jest taka pedalska? Przecież tutaj był ten sklepik, no ludzie, fuck. Niech mi ktoś napisze w komentarzu, gdzie jest sklep. Przecież tu była ta laska, sobie siedziała. Obok Steve'a chyba była.
Powstrzymałeś mutantów i dzięki tobie miasto jest bezpieczniejsze.
A, z Simi. Szkoda, że nie mogę mu tego powiedzieć. To by było... Co to jest? Co to jest? No to chuj. No to skoro jesteśmy przy skarbcu gadżeciarzy, no to idziemy do nich. Niestety coś czuję, że bez shotguna i najpewniej bez pełnej amunicji do shotguna, znaczy do rakietnicy, to wątpię, że coś się uda. No zobaczymy. Ile mam naboi do shotguna? 4, a do... O Jezu. Puszki, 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 hej. To było głupie. O, ty gościu, też nie byłeś za mądry. Back. O kurwa. Nie wiem, czy ty jesteś, ale zniknij. O, znikło. Back off, bitch. Kurwa mać. Boże, co jest? Ja pierdolę. A rzuciłem. Mam nadzieję, że smaczne.
Kurwa, gdzie jest to? Jezu, ale oni przeżywalność mają. Jeb zdzidy. Tutaj chyba całą amunicję stracę. On jeszcze przeżył to? Skurwysynie. Nie wierzę w to. Kurwa. Co jest? Dobra, koniec. Ciężka artyleria. Tyle. Zabawy. Panowie. Tacy kurwa wytrzymali jesteście. Ja pierdolę. Ja jebie, ludzie. Carmack, co ty żeś wymyślił? Znaczy no, pan Carmack nie powinien być zadowolony z tej gry, bo niestety ona jest gównem. Tak, jeżeli by spojrzeć oczywiście bardziej, nie? To ta gierka jest po prostu gównem. Bo nikt mi nie powie, że ona jest super dobra. Bo ma tyle minusów, że to jest po prostu masakra. Dziwię się, że CD Action nie dało oceny 10 na 10, bo to jest CD Action, wiadomo. Dostałeś i kurwa padaj. Skoro już krzyczysz, że dostałeś, to lepiej ustąp. Dziękuję. Nagle gadżeciarze... To jakieś OP skurwysyństwo jest. Oczywiście. Po jajach szmatę. On nie ma jąder. No głowy też już nie ma. Mam jeszcze 20 rakiet. No to panowie, to się zabawimy, skoro mam jeszcze 20 rakiet. Hehe. Coś z czymś? Nope. Jak tam z czasem stoję? O kurwa.